Siema, dzisiaj sobie gramy, siemano. Dzisiaj gramy sobie w piwi Simulator. Piwi. Nie Piggy, tylko Piwi Simulator. Dziwna nazwa. Tam są za mną Piwi. Piwi. <laughs> Ja mam tutaj Chloe. Tak się nazwał tam w backpackach. Oj, dodatku. Mam dla was dobrą wiadomość. Odcinki się pojawiają teraz o 11:30. Odcinki się pojawiają. I jeszcze jedno. Nie zapomnijcie o <clears throat> łapce w górze i subskrypcji z dzwonkiem. Zróbcie tak, żeby nie był czerwony, bo czerwony jest dla dziewczyn, dla serduszek, tylko żeby był szary. Szary jest ładniejszy, no nie? Zróbcie, żeby był szary. I żeby łapka była niebieska. No i żeby dzwoneczek jeszcze był żółty, bo dzwoneczki są oczywiście żółte. A my przechodzimy do odcinku. Dobra. Ja sobie to pograłem, żeby trochę, no, sprawdzić, jak w to się gra. O kurde, tu idzie Piwi. A dobra. Piwi, spadaj. A, ucieczka. Piwi już. Piwi mnie atakuje. Pieniądze, pieniądze. Pieniądze. Pieniądze, dawaj pieniądze, szybko pieniądze. Cel. Dobra. Albo backpack, czy to w sumie. Albo nie ma stać nas na backpack, więc my idziemy sobie kupić czwartą broń naszą. 50? Uuu. To my na dwa hity. Bo... A nie, 100. 100 nam dają. Uuu. No sekundę będziemy tak zarabiać. On ma teleport gun. Uuu, ja też bym chciał. Teleport gun. A ja mogę sobie strzelić? I już cel. <laughs> Tam jest moja stówka. Mam jeden kill PV. Nara. Bon. Wy chyba tego nie słyszycie, ale jest taki teleporter.
I w dodatku. <clears throat> Wesołych świąt, widzowie. No jak chociaż nie są święta, to dobrego dnia. O, Piwi i duża głowa, Piwi, duża głowa. Muszę zobaczyć, ile to kosztuje następna kraina. Muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć, ja muszę zobaczyć. Ej, czy Piwi tu mnie dosięgnie? Tak, dosięgnie. Kosztuje następna kraina. 36 tysięcy. Ale tak skoczyłem i się przeteleportowałem. Dobra. Do widzenia. <laughs> Zabili ją. Siup. Do widzenia. <laughs> Się tak teleportuję, żeby im uciec. Celuję. Ciekawe, ile to ma. Ile? 900? Uuu, hu, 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 hu. Chłopie.
Lecimy dol. Lecimy. Mówię takim głosem. Lecimy dol.
Ej, nie zebrał tego końca. Szybko, ja muszę zebrać. Zebrałem? Nie. Ale i tyle, jak dużo to ma.
Lecimy dol.
Ej, nie stać się jeszcze. Jestem już takim połowie koksem. <laughs> Piu, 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 piu. Ej, no ile ja zabiję tą świnkę hitu, bo mi to... Ja nie widzę. Dobra. Świnia, nie masz ze mną szans. Już zadaję 300 tobie, więc spadaj. Bam, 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 bam. Nie spadła. 7000, 7,5 tysiąca? Ja. No to ile ja będę tyle to zbierał?
Dobra, widzimy się za chwilę, jak <clears throat> już uzbieram. Dobra, widzowie, wystarczy nam jeden klik i już mamy na kolejny backpack. <clears throat> Lecimy. No dobra, 3, 2, 1 i lecimy. Oskamowali mnie! Nie dostałem pieniędzy. Skamet, już skamed. <clears throat> Dobra. Klikamy za jedną sekundę. 1, pam, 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 pam. Robi, tutaj jest. Tutaj Budgie, a tutaj jest Toxic Piggy. Toxic Piggy? Jeszcze dzisiaj sobie zrobię. O 11:30 będzie się pojawiał jeden film, a 12:30 będzie się pojawiał drugi film. O 12:30. Ale teraz będzie ciężko do nich strzelać. Teraz muszę tak chyba. A! Muszę uciekać, muszę uciekać. Umieraj, piggy. Ile już w nią strzałów władowałem? Z 14. A, ucieczka! Szybka ucieczka poszła. Dobra, my sobie kupujemy to. Myślę, że jeszcze to nie kupimy. Laser Ice Gun. To jest taki gun. Ej, ile ja teraz będę zadawał im? Tysiaka za jedno! To ile ja? Hop, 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 hop. O, jeszcze mogę. Dobra, idziemy z... Albo jeszcze jednego guna. Kupię. Tyle? 2000 to będzie. 2400. Parum, parum, parum. I koniec. A ile kosztuje następny backpack?
50 tyle. Dobra. Tak to ja już bym mógł skończyć odcinek. Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. I oglądajcie do końca moje filmiki bez przewijania. Może stworzę grupę i <clears throat> o, <clears throat> jak wbijecie na nią i tylko 3 osoby, jak wbiją pierwsze 3 osoby, będę dodawał do znajomych. Kiedy stworzę grupę. Więc do widzenia. Na razie. Ja byłem Farkiun i do widzenia. Na razie.